Witam ponownie, moi drodzy, po dłuższej przerwie. W internecie ostatnio można znaleźć bardzo dużo materiałów odnośnie nowego produktu, który na rynek wypuściło DJI. Mówimy dokładniej o... Dobra, przeleciał. Mówię dokładniej o dronie DJI Mavic 4 i mam go tutaj ze sobą. Jedni z Was powiedzą, że to już za późno, że już wszyscy wypuścili materiały na ten temat, już wiemy, jakie są specyfikacje, wiemy, co jest w zestawie. Dobra, może i wiemy. Zgodzę się. Jest późno, ale byłem na urlopie, jeśli można to tak nazwać, i niestety nie mogłem zrobić tego wcześniej. Wiele rzeczy dzisiaj działo się, to już wiele rzeczy, na które wpływu niestety nie miałem. Ale czy tak naprawdę ten dron jest nam potrzebny? Czy naprawdę potrzebujemy Mavica 4? Czy trójka już się do niczego nie nadawała? Nie do końca go potrzebujemy. Dla tych z Was, którzy zajmują się tym, zajmują się wideofilmowaniem i robią na tym dobre pieniądze, możliwe, że tak, możliwe, że wam się przyda. Ale to nie jest też dla wszystkich. Bo szczerze mówiąc, Mavic 3 ma na tyle dobre ujęcia, na tyle dobre zdjęcia i na tyle ładny materiał wideo, że czwórka aż tak dużym upgrade'em nie jest. Okej, jest to skok do przodu, ale nie aż taki. Ale dobra, nie zanudzajmy. Przejdźmy więc do tematu. Ja kupiłem Mavica 4 Pro Creator Combo z tym nowym kontrolerem, bo mi się kontroler podobał i bardziej głównie o to też chodziło, bo dron pozostaje ten sam. Otrzymujemy go w takiej torbie. Wiem, wszystko jest już rozpakowane, musiałem go zaktualizować, naładować baterię. Ja nie mam studia, ładnego studia, w którym mógłbym zrobić unboxing. A więc w zestawie znajdziemy trzy baterie w nowej stacji ładującej i są one dość ciężkie. Znajdziemy również nowy kontroler RC Pro 2, o ile się nie mylę. Znajdziemy także nowego drona. Gąbeczki nie potrzebuję. Pudełeczko, w którym znajdziemy przewody do naszej ładowarki. Te przewody są raczej wtyczki z całego świata, więc to też jest spoko, że DJI coś takiego dorzuciło, bo nie musimy się martwić o adapter czy przejściówkę. No i cegłę. <laughs> Nie no, żartuję. Nie jest to cegła. Jest to ładowarka, dokładniej o mocy 240 W. Ona waży swoje, prawdę mówiąc, i gdybyśmy chcieli, to można komuś zrobić nią naprawdę mocną krzywdę. Oprócz tego w zestawie jeszcze dostajemy przewód USB, no wyłaź, USB C do C do transmitowania naszych danych. I on ma niby przepustowość 10 gigabitów. Nawet jest tu wybite na końcówce. Ok, ale jakie są zmiany względem Mavica trójki? Baterie mają odrobinę większą pojemność. Kontroler jest właśnie fajny, jest nowy, bo tylko go odchylamy i się nam włącza. Nawet jeśli go wyłączymy fizycznie, przycisk jest schowany tu nad ekranem, to i tak w momencie jego rozłożenia on się uruchomi. No i to, co najważniejsze, czyli sam dron. Usprawnili tutaj mocowanie osłony gimbala, bo wcześniej trzeba było zrobić obwódkę wokół całego drona i po prostu spiąć go z tyłu, co nie zawsze było bardzo komfortowe i co nie do końca ja lubiałem. Teraz wystarczy go odpiąć z tyłu i ściągnąć osłonę z przodu. Jedna z najważniejszych zmian, która nam się rzuca w oczy. Kamera. Wyszła już całkowicie poza korpus. Jest okrągła. Nie wiem, czy mi się szczerze mówiąc podoba ten design, no ale ja tutaj nie miałem zbyt dużo do gadania. Dron jest ogólnie troszkę większy od swojego poprzednika. Tego też nie będę porównywać, bo jest masę materiałów, które to o tym wspominają, więc ja nie będę tego kopiować. Jeśli chodzi o dodatkowe zmiany, inaczej rozkładają się ramiona, więc teraz już nie ma problemu z tym, w jakiej kolejności je rozkładać.
I mamy trzy kamery na górze i trzy kamery na dole. To są kamery, które odpowiadają za detekcję jakichkolwiek obstacle avoidance, czyli detekcji przeszkód, w które mógłby dron uderzyć. Oraz zupełna nowość w tej grupie dronów, czyli w Mavicach, mamy sensor LiDAR, czujnik LiDAR, który odpowiada za wykrywanie przeszkód na trasie drona. Śmigła też już nie są interswappable, czyli śmigła nie są już możliwe do zmiany w porównaniu do Mavica trójki, ponieważ mają całkiem inny design, więc mamy zupełnie nowe śmigła. I kolejny z plusów, z tyłu nie musimy już ściągać osłony gimbala, żeby mieć dostęp do portu USB oraz karty microSD, bo jest ten dostęp cały czas. Baterie nie są, baterie z Mavica trójki również nie będą pasowały do Mavica 4, więc nie przerzucimy ich sobie, tak jak w przypadku R3 i R3S, gdzie baterie pasują idealnie, bo są w sumie takie same. Z kolejnych nowości to chyba tyle. Na pewno jeśli położymy sobie drona płasko, to możemy zobaczyć, że śmigła tylne nie są idealnie w płaszczyźnie, tylko są lekko ustawione pod kątem do przodu, co pomaga w zaoszczędzeniu nam baterii podczas zawisów w powietrzu i latania do przodu. Dron ma ponoć zwiększoną maksymalną prędkość, może osiągnąć więcej kilometrów na godzinę, już nie pamiętam dokładnie ile. I tyle z tych mniej istotnych. Z tych bardziej istotnych i bardziej głośnych zmian, które odnoszą się do Mavica 4, to kamery. Mamy upgrade z 20-megapikselowej kamery głównej Hasselblad do 100-megapikselowej kamery, również Hasselblad, oraz upgrade dodatkowych kamer, które wynoszą odpowiednio 48 i 50 megapikseli, o ile się nie mylę. Dynamic Range w głównej kamerze też jest zwiększony do około 16 stopni. Mamy kamerę 28, 70 i 168 mm.
Ok, teraz tak. Te 100 megapikseli to nie do końca jest takie 100 megapikseli, ponieważ kamera w trybie nagrywania, w trybie wideo używa technologii pixel binning, czyli łączy jak gdyby cztery sąsiednie piksele w jeden i dzięki temu uzyskujemy obrazek 25 megapikseli, czyli teoretycznie tylko o 5 więcej w porównaniu do Mavica trójki. W zdjęciach natomiast możemy wybrać pomiędzy trybem 25 a 100 megapikseli i to można zmienić w aplikacji. Kamera tele, medium tele i tele posiadają odpowiednio 12 i 48 megapikseli dla medium tele oraz 12 i 50 megapikseli dla tele. Czyli przy filmowaniu będziemy mieć odczyt jak gdyby z 12 megapikseli przy obu sensorach medium tele oraz tele. Jeśli chodzi o kontroler, jest on naprawdę fajnie zbudowany, ale nie wiem, no, czegoś mi tu brakuje. Dużym plusem w porównaniu do poprzednich modeli kontrolerów jest to, że składając ekran, składają nam się również joysticki. Także wszystko się ładnie przesuwa i one nie są dociskane przez ekran do podłoża, tylko po prostu wysuwają się razem z ekranem. Po podniesieniu całego ekranu dron się uruchamia. Mamy fajny 7-calowy ekran o dużej jasności, wykonany w technologii microLED. Kolejnym takim nowym featurem, nowym gadżetem tych kontrolerów jest wbudowany symulator. Poprzednie generacje kontrolera, czyli znaczy nie tego kontrolera, tylko poprzednie kontrolery, które też były dodawane do Mavica trójki i R3S-a, też posiadają już teraz po ostatniej aktualizacji te symulatory wbudowane, więc możemy sobie na nich trenować. Dużo osób też mówi, przynajmniej na początku informowało nas, że dron uruchamia się automatycznie po rozłożeniu wszystkich ramion. Nie jest to do końca prawdą. Dron uruchamia się automatycznie po otwarciu tego jednego ramiona. Czyli możemy mieć te wszystkie raz, dwa, trzy otwarte, ale dopiero jak ten otworzymy, to się uruchomi dron. Czyli nawet jeśli to otworzymy pierwsze, to od razu dron się uruchamia. Także to na początku było błędne, później zostało to wyjaśnione. Ok, może wznieśmy się tym dronem w powietrze i zobaczmy, co on oferuje. A dla tych z Was, którzy używają sprzętu DJI. Wiedzieliście, że wasz DJI Mic można połączyć przez Bluetooth z kontrolerem i można nagrywać audio bezpośrednio z kontrolera?
Jeśli nie, to teraz już wiecie, dla tych, co używają DJI Mic. Ja używam, ale nie mam go przy sobie, niestety. No ale dobra. Wzbijmy się w powietrze i zobaczymy, co zobaczymy z drona. Jeszcze tak napomnę Wam, bo nie wiem, czy wiedzieliście, ale w najnowszym update'cie, ponoć jest to dostępne w tych kontrolerach i kontrolerach poprzedniej generacji. Jeśli zgubicie drona, możecie go znaleźć w podobny sposób jak drony FPV, czyli wchodzimy sobie, tutaj musimy wejść akurat sobie do menu, zjechać sobie na dół, tak, na dół musimy sobie zjechać, wejść w zakładkę Find My Drone i możemy wybrać opcję Start Flashing and Beeping, czyli jeśli nasz dron się rozbije, a nie wiemy gdzie i nie widzimy go, to zapewne go usłyszymy. Dobra, a więc wystartujemy sobie naszym dronem ze stołu.
Take off.
Pójdziemy sobie do góry, mamy obrót.
Home point updated.
Co muszę przyznać, to jest dużo cichszy ten dron w porównaniu do Mavica trójki, bo trójka potrafiła być naprawdę głośna, a w przypadku czwórki nie ma aż takiego problemu. Dobra, zmieńmy sobie teraz tryb na nagrywanie, bo zdjęć akurat robię wyjątkowo mało. Kamera do przodu i mamy nasze kółeczko, którym możemy, ja chcę EV0 i zmienimy sobie oczywiście 4K, nie 60, a w 50 klatkach nagrywamy. OK. I co jest nasz naprawdę fajne, postaw się z przodu. Dobra, widzimy? Dobra, nie widzimy, ale sobie przyzumujemy. No i w momencie, jak sobie obrócimy nasz ekran, w momencie, kiedy obrócę ekran, obraca się też gimbal do pionu. Także jest to naprawdę fajny gadżet dla osób, które lubią nagrywać w pionie pod media społecznościowe. Ok, ale sprawdźmy jeszcze raz sobie nasze ustawienia. Nagrywamy w 4K 50 klatek na sekundę i ja nie chcę w trybie Pro. Shutter chcę ustawić na 1/100. Aperture zostawimy sobie na 8, ISO zmniejszymy do... Dobra, ISO sobie ustawimy na 200, aperture zmniejszymy na 8. I tak będziemy nagrywać na chwilę obecną. Dobra, patrzymy się do góry, lecimy i lecimy w górę. Kolejna rzecz, którą muszę przyznać, to dron jest dużo szybszy w porównaniu do swojego poprzednika. Ok, muszę utrzymywać kontakt wzrokowy z dronem, ale to w niczym nie przeszkadza, bo jestem w takim miejscu, że bez problemu damy radę. Co muszę naprawdę przyznać, to obraz jest mega szczegółowy. Dron się bardzo fajnie prowadzi. Odbiór obrazu też jest bezproblemowy. Zero zacięć, zero problemów. No i ten tilt.
No dobra, moi drodzy, oblatałem tego drona troszkę. Spędziłem tutaj około 57 minut jak na pierwsze loty tym dronem. Także muszę przyznać, że jak na pierwsze wrażenia to bardzo przyjemnie się nim lata, bardzo fajnie się nim steruje. Tak troszkę bardziej dokładniejszy jest w porównaniu do Mavica trójki. A może to tylko moje wrażenia. W każdym razie to były moje pierwsze wrażenia, jeśli chodzi o tego drona. Nie ma aż tak dużego przeskoku, jeśli chodzi o jakość nagrań, chociaż to się jeszcze dopiero okaże. Zresztą sami widzieliście to na materiale, więc sobie sami porównajcie. Ale aż tak dużej różnicy, żeby wydawać ponownie te same pieniądze, może troszkę więcej, nie do końca. Ja tego drona kupiłem, bo lubię drony, bo no to jest mój świat. Kolekcjonuję je, że tak powiem, no nie? Ale też je będę używał zarobkowo, używam je w sumie zarobkowo. Mam kilka nagrań zaplanowanych w najbliższym czasie, więc pewnie, nie wiem, za 2, 3, 4 miesiące nagram ponowny materiał opisujący to, czy warto było zainwestować dodatkowe pieniądze w nowego drona. Na pewno warto było, na pewno warto jest w nowy kontroler, to przynajmniej jest moje prywatne zdanie. Podgląd jest niesamowity na tym kontrolerze, obraz jest ostry jak żyleta, jest jasny, więc nawet słońce nie powinno nam przeszkadzać i dodatkowo jest uchylany, czyli jeśli pod pewnym kątem nam słońce pokazuje refleksy na ekranie, to możemy sobie ten kąt zmienić później, aby tych refleksów nie było. Także nie wiem, no to tyle jeśli chodzi o mnie. Wiem, że pewnie nic konkretnego, nic nowego, bo masę materiałów się pojawiło, ale ja swoją cegiełkę do tego też dołożyłem. Także jeśli Wam się spodobało, zostawcie łapkę, zostawcie suba, napiszcie w komentarzu, co się podobało, co się nie podobało, a my widzimy się w kolejnym materiale. Tymczasem trzymajcie się ciepło i do zobaczenia. Cześć!